Ojcze święty Antoni, niechaj usta moje wychwalają na zawsze święte sprawy Twoje. Przybądź mi na ratunek, o święty Antoni, niech mnie przed Bogiem zawsze Twoja prośba broni. W imię Pana naszego, który z Ojcem w niebie i z Duchem Świętym żyje, ratuj mnie w potrzebie. Portugalskie narody, skąd ten światu śliczny kwiat Antoni wykwitnął, czyńmy głos rozliczny na cześć i chwałę Bożą. Z patrona takiego przedziwnej opatrzności czasu jutrzennego, którzy abyście dusznej w tym czasie ochłody dostąpić mogli w niebie, zginął on mąż młody. Zginął światu, lecz w Bogu znalazł się szczęśliwie, umarł ziemi, bo w niebie z królującym żywie. Módl się za nami, święty Antoni, broń nas od złego i niebezpiecznej toni. Módlmy się. Niech dopomoże ludowi Twemu, prosimy Cię, Boże, przez zacnego wyznawcę Twojego świętego Antoniego. Nabożna i ustawiczna modlitwa, która by nas na tym świecie godnymi Twej łaski uczyniła i abyśmy w przyszłym radość wieczną otrzymali przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego na wieki wieków. Amen. Co głosu, co języków, co chwał, co radości, to wszystko ofiarujmy Bogu z wysokości. Na wesołą pamiątkę męża szczęśliwego, Antoniego w cudownym życiu chwalebnego, którym oby swe imię na wiek wieków sławił, cudowne wszechmogący Pan Bóg rzeczy sprawił. Wiele zasług na ziemi i cnót pobożności, tym na świeci stąd chwalmy Boga wysokości. Święty Antoni, proszę, przyczyń się za nami, którzy Ciebie dziś czcimy tymi modlitwami. Módlmy się.
Niech dopomoże ludowi Twemu, prosimy Cię, Boże, przez zacnego wyznawcy Twojego świętego Antoniego. Nabożna i ustawiczna modlitwa, która by nas na tym świecie godnymi Twej łaski uczyniła i abyśmy w przyszłym radość wieczną otrzymali przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego na wieki wieków. Amen. Pierwsza świat opuściwszy, pod regułą była Twa, Antoni, godzina, która Cię wsławiła. W zakonie kanoników Augustyna cnego, naukę życiem świętym w kościele sławnego, gdzieś żył jak jeden anioł w skazitelnym ciele, chcąc swą na koniec przelać krew dla Pana śmiele, co cię też do zakonu Franciszka Świętego przynęciło na ten czas męczeństwa sławnego. Święty Antoni, proszę prosi słabe ciało, by cię w cnotach ku Bogu z duchem utwierdzało. Módlmy się. Niech dopomoże ludowi Twemu, prosimy Cię, Boże, przez zacnego wyznawcy Twojego świętego Antoniego. Nabożna i ustawiczna modlitwa, która by na tym świecie godnymi Twej łaski uczyniła i abyśmy w przyszłym radość wieczną otrzymali przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego na wieki wieków. Amen. Pawle II Antoni, pustelniku prawy, trzeciąś godzinę do tej obierał zabawy. Jak ino się na puszczy skrył bardzo głęboko, abyś tam rozprzestrzeniał skarbnicę szeroką. I do nieskończoności widziały tam skały, iż Twe ciało modlitwy z postem wysuszały, żeś się idąc zataczał wiatrem powioniony, dla słabości atak czar bywał zwyciężony.
Święty Antoni, proszę, przejednawszy złości, zjednaj nam daru Boga Twej doskonałości. Módlmy się. Niech dopomoże ludowi Twemu, prosimy Cię, Boże, przez zacnego wyznawcy Twojego świętego Antoniego. Nabożna i ustawiczna modlitwa, która by nas na tym świecie godnymi Twej łaski uczyniła i abyśmy w przyszłym radość wieczną otrzymali przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego na wieki wieków. Amen. Szósta zbyt szczęśliwa godzina nastała, która Cię w cieniach skały ostrej pokazała. Byleś jako pochodnia światłu zapalona, na lichtarz dla widoku złoty postawiona. Na stopień cię szukano kapłaństwa wysoki, nie chciałeś tej godności w pokorze głębokiej. Jednak to była wola Pana Boga Twego, byś go w ręku piastując, bronił chwały Jego. Święty Antoni, proszę, oświeciwszy myśli, spraw, byśmy z cierniów pychy do pokory przyszli. Módlmy się. Niech dopomoże ludowi Twemu, prosimy Cię, Boże, przez zacnego wyznawcy Twojego świętego Antoniego. Nabożna i ustawiczna modlitwa, która by nas na tym świecie godnymi Twej łaski uczyniła i abyśmy w przyszłym radość wieczną otrzymali przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego na wieki wieków. Amen. Gorący słońca promień, o jak mile sprawił, nowego Eliasza nowym duchem wsławił. Kaznodziejstwa o skrzynio Testamentu święta, przed Tobą drżała rzesza pogaństwa przeklęta. Gromiłeś bez respektu, wszyscy Cię słuchali, wszyscy świat ciało czarta, grzechy porzucali. Pamięć tego nie pojmie, jakimi sławiona, cudami Twa nauka i prawda stwierdzona. Święty Antoni, proszę, oświeć serce moje, by w wierze utwierdzone czciło imię Twoje. Módlmy się. Niech dopomoże ludowi Twemu, prosimy Cię, Boże, przez zacnego wyznawcy Twojego świętego Antoniego. Nabożna ustawiczna modlitwa, której by nas na tym świecie godnymi Twej łaski uczyniła i abyśmy w przyszłym radość wieczną otrzymali przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego na wieki wieków. Amen. W nieszpór Pan z krzyża zdjęty, przestawszy roboty, czas i Tobie, Antoni, wziąć zapłatę cnoty. Odbierasz o jak hojnie i jako szczęśliwie, i żeś w tym życiu służył Bogu sprawiedliwie. Obracasz oczy Twoje do górnego nieba, tam gdzie oglądasz Pana, czegoś więcej trzeba. Idźże i już zażywaj po pracach ochłody, idź na wieczne, co je sprawił Bóg, i idź na gody. Święty Antoni, proszę czasu śmierci mojej, nie oddalaj ratunku i modlitwy Twojej. Módlmy się. Niech dopomoże ludowi Twemu, prosimy Cię, Boże, przez zacnego wyznawcy Twojego świętego Antoniego. Nabożna i ustawiczna modlitwa, która by nas na tym świecie godnymi Twej łaski uczyniła i abyśmy w przyszłym radość wieczną otrzymali przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego na wieki wieków. Amen. Stanąłeś już na porcie, któregoś pożądał, jużeś Antoni Pana w królestwie oglądał, a my, którzy na świecie czcimy imię Twoje, pokornym sercem prosim, ratuj sługi Twoje. Zjednaj cnoty, zdasz grzechów, pozbyć dasz sztucznego, czarta zetrzeć na głowę nam nieprzyjaznego. Powstań, Antoni, dodaj nam Twojej pomocy, wybaw duszę i ciało z szatańskiej przemocy. Módlmy się. Niech dopomoże Twemu prosimy Cię, Boże, przezacnego wyznawcy Twojego świętego Antoniego. Nabożna i ustawiczna modlitwa, która by na tym świecie godnymi Twej łaski uczyniła i abyśmy w przyszłym radość wieczną otrzymali przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego na wieki wieków. Amen. Na cześć i chwałę Boga, w Trójcy Jedynego, Ojca, Syna i Ducha, na wieki wiecznego. Ofiaruję Ci, Antoni Święty, te godziny, przyjmijże je łaskawie, uproś moje winy. Chciej mi być osobliwszym przed Bogiem patronem, wodzem wspomożycielem, by nie był zgardzonym. Uproś łaski niech Boga oglądam na wieki, broń przy śmierci, gdy będę zawierał opieki.